Cześć! Wygląda na to, że planujesz wystawić faktury V A T w Excelu. Owszem, jest to możliwe, ale istnieją znacznie lepsze rozwiązania, jeżeli chodzi o fakturowanie. Jakie? Excel to arkusz kalkulacyjny, który może służyć do wystawiania faktur V A T, jeżeli odpowiednio zostanie do tego przygotowany. Jednak aby to zrobić, niezbędna jest wiedza o tym, co faktura musi zawierać oraz właściwe ustawienie formuł obliczających podatki. Oprócz tego trzeba nieustannie śledzić przepisy, aby zawartość faktury była zgodna z najnowszymi rozporządzeniami. Wreszcie trzeba także samodzielnie zadbać o czytelność, czyli estetyczne rozmieszczenie elementów na fakturze. Jak łatwo się domyślić, fakturując w Excelu o pomyłkę nie trudno. Dlatego polecam Ci rozważenie dedykowanego programu do wystawiania faktur infakt kropka p l, który na pewno pod wieloma względami znacznie przewyższa Excela. Przede wszystkim wystawienie faktury V A T w Infakcie nie wymaga znajomości przepisów fakturowych, ponieważ księgowi dbają o zgodność z prawem faktur wystawianych w programie. Ty wypełniasz formularz, a faktura generuje się w pliku P D F sama. O czytelność dokumentu także nie musisz się martwić. Faktura wystawiona w Infakcie jest zawsze czytelna i estetyczna. A do tego z łatwością możesz ją wzbogacić o logo lub kolorowy szablon graficzny. Oczywiście Infakt oblicza za Ciebie V A T. Wystarczy, że ustawisz stawkę. Nie musisz nawet zdać pełnych danych Twojego klienta. Tutaj wystarczy, że podasz jego N I P, a reszta danych pobierze się z GUS-u i uzupełni automatycznie. To naprawdę wygodny sposób na fakturowanie, no, znacznie prostszy i bezpieczniejszy od fakturowania w Excelu. Dlatego koniecznie musisz sprawdzić to sam. Wejdź już teraz na infakt kropka p l i przetestuj, jak to działa, a trzy faktury miesięcznie będziesz mógł wystawić bez najmniejszych opłat.